Jeden temat w tym serwisie: dinozaury. Warto wybrać się w Małopolskę. W miejscowości Zator otwarto Jurajski Park Dinozatorland. Tak dokładnie się nazywa. To jeden z największych na świecie parków z ruchomymi figurami pradawnych gadów. O tym, co można zobaczyć tam, Leszek Kabłak.
Witamy serdecznie z Zatora, chociaż patrząc gdzie jesteśmy, to być może z osady bardziej neandertalczyków. Tak czy owak, Dinozatorland dziś ruszył ogromny park rozrywki w Małopolsce. Zasłynie on z ogromnej liczby dinozaurów. My wprawdzie tutaj odwiedzamy panów neandertalczyków przy ognisku, którzy zastanawiają się, czemu ogień nie płonie po tylu milionach lat. Natomiast to, co tu dzisiaj się dzieje, proszę Państwa, naprawdę wielkie wrażenie robi na wszystkich. Ryczące, kwiczące, szczekające, wydające różne dźwięki dinozaury. Do tego oczywiście wszystko, co związane z prehistorią. Dzieci w ten weekend majowy mają tutaj ogromne pole do popisu i zabawy. Jest i edukacja, i uśmiech, i radość. Yy, pstrykają flesze i pstrykają aparaty. Yy, naprawdę świetne miejsce do wypadu z całą rodziną. No i żeby trochę poznać historii. Gdy mówimy o dinozaurach, to jeszcze do niedawna wydawało się, iż one zginęły w wyniku uderzenia planetoidy w Ziemię. To miało być sześćdziesiąt pięć milionów lat temu, ale ostatnio naukowcy udowodnili, że tak naprawdę to być może nie planetoidy, ale procesy wulkaniczne spowodowały wyginięcie tych wielkich władców Ziemi z późnej kredy. Bo różnica była około trzystu podobno tysięcy lat. Wtedy gazy i pyły wulkaniczne mogły doprowadzić do śmierci, wyginięcia dinozaurów, a nie tak jak do tej pory sądzono w wyniku tej planetoidy, która uderzyła w Ziemię. Ale to już przeszłość. My w Zatorze nie mamy problemu z planetoidami, ani nie ma tu strefy sejsmicznej, więc wulkany nie są nikomu straszne. Co najwyżej mnóstwo zabawy i mnóstwo ryków, bo dinozaury cały czas są pobudzane przez przechodzących gości parku Dinozatorland i wydają dźwięki ogromnie, ogromnie głośnie. Zobaczymy dalej, przechadzamy się dalej. Na pewno natrafimy na jeszcze większe od tego dinozaury.
Dinozatorland, tam jest Leszek Kabłak. Dziękuję za relację. Za